Przede wszystkim wszyscy lekarze mówią, że aktywność, spotykanie się z ludźmi, aktywność w życiu codziennym to jest element całej terapii. Że nie wolno zamknąć się w domu, zostać samemu ze sobą, dlatego że to powoduje, multiplikuje problemy. Edukacja jest najważniejszą sprawą. Uświadamianie tego już w szkole, że to może spotkać każdego i im szybciej będziemy wiedzieli, że to jest to, tym będzie większa szansa na wyleczenie.
Temat zdrowia, dbania o siebie jest mi bardzo bliski i zaczął się właśnie w momencie, kiedy zaszłam w ciążę. To był dla mnie taki, no, taka niesamowita transformacja. Też obserwowałam, co się ze mną dzieje, co się dzieje z moim ciałem. Później po porodzie um, oczywiście skupiona byłam na dziecku, ale też nie mogłam jakby wyjść z takiego podziwu, co się ze mną stało i psychicznie, i fizycznie. I to był pierwszy taki bodziec, żeby stworzyć książkę, która wesprze wszystkie mamy, które przechodzą tę samą drogę, żeby zadbały o siebie, o swoje zdrowie, bo zdrowa mama, szczęśliwa mama to też zdrowe i szczęśliwe dziecko.
Trzeba nauczyć się i tej choroby, i siebie w tej chorobie, i nie znęcać się nad sobą, tylko raczej i ja w ogóle i w życiu, i, i w chorobie raczej staram się patrzeć na, na to, co można zrobić, żeby było lepiej, niż balsamować się czymś, co jest złe. I ta choroba nauczyła mnie jakiejś takiej systematyczności i, i większego dbania o siebie. I to jest dla mnie okej, jeśli można tak powiedzieć. To jest dla mnie ważne, że ja nigdy tej choroby nie ukrywałam. Wszyscy moi znajomi wiedzą, co należy zrobić, gdyby się coś zadziało. To jest jakiś taki mój wentyl bezpieczeństwa i na koncertach, i w jakichś innych miejscach. Trzeba um, Po prostu na, nauczyć się siebie. Chyba to jest takie najważniejsze, bo przynajmniej cukrzyca jest taką chorobą, że ona nie jest taka standardowa dla każdego. Objawy są dla wszystkich jednakowe, natomiast jakie są te poziomy, to jest różnie.
Nasze wysiłki zdrowotne są kierowane, żeby, żeby kobiety mogą spełniać swoje życie prywatne, zawodowe, jak, jak w, w dobrym, um, dobrym stanie zdrowia jak najdłużej. Jak najdłużej.